Wyobraź sobie, że każdy twój ruch jest dla ciebie łatwy. Czujesz siłę w każdym kroku, a twoje stawy pracują jak kiedyś, gdy byłeś młodszy. Regularne przysiady mogą sprawić, że stanie się to rzeczywistością. Dziś opowiemy Ci, jak proste ćwiczenie może odmienić twoje życie po 50. Dowiesz się, jak poprawić swoje zdrowie, zwiększyć wytrzymałość i poczuć się młodziej. Gotowy na zmianę? Zaczynajmy! Przy okazji koniecznie zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwonek, aby nie przegapić moich nowych filmów. Cześć, nazywam się Alex, jestem certyfikowanym trenerem personalnym i specjalizuję się w ćwiczeniach terapeutycznych dla seniorów. W tym filmie powiem Ci, co się stanie z Twoim ciałem, jeśli zaczniesz regularnie kłócać. Efekty będą niesamowite i widziałem to u wielu osób, z którymi pracowałem. Przysiad jest najważniejszym ćwiczeniem, które polecam osobom po 50. roku życia. Kiedy zaczynasz codziennie robić przysiady, w Twoim ciele zachodzi wiele niesamowitych zmian. Po pierwsze, Twoje nogi, pośladki i mięśnie pleców stają się znacznie silniejsze. Jest to ważne, ponieważ wraz z wiekiem tracimy masę mięśniową, co może prowadzić do osłabienia i problemów z poruszaniem się. Ciekawostka. Badania pokazują, że regularne ćwiczenia z obciążeniem, takie jak przysiady, mogą zwiększyć gęstość kości, co zmniejsza ryzyko osteoporozy i złamań. Osoby, które regularnie wykonują przysiady, mają znaczny wzrost gęstości kości. Przysiady pomagają również poprawić krążenie krwi w dolnej części ciała. Jest to szczególnie ważne dla zapobiegania problemów z naczyniami krwionośnymi. Ćwiczenie to stymuluje przepływ krwi do nóg i narządów miednicy, co pomaga zapobiegać żylakom. Jedno z badań wykazało nawet, że osoby wykonujące przysiady mają znacznie zmniejszone ryzyko wystąpienia żylaków. Kolejną ważną zmianą jest utrzymanie zdrowej wagi. Przysiady pomagają spalać kalorie i sprzyjają utracie wagi. Im więcej mięśni angażujesz, tym więcej kalorii spalasz. Codzienne przysiady mogą zwiększyć metabolizm o 5-10%, co pomaga spalać więcej kalorii nawet w spoczynku. Na przykład 10 minut przysiadów może spalić do 100 kalorii. Nie zapominajmy również o poprawie elastyczności i mobilności. Przysiady pomagają utrzymać elastyczność i mobilność stawów, zwłaszcza kolan i bioder. Ćwiczenie to promuje produkcję mazi stawowej, która smaruje stawy i zmniejsza tarcie. Badania pokazują, że regularne przysiady mogą zmniejszyć ból stawów o 50%. Osoby wykonujące przysiady codziennie zauważają poprawę mobilności i zmniejszone ryzyko zapalenia stawów. Przysiady mają pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne. Aktywność fizyczna, taka jak przysiady, sprzyja produkcji endorfin, które poprawiają nastrój i redukują stres. Zauważają to ludzie, z którymi pracują jako trener. Widziałem to u wielu osób. Kolejną rzeczą, którą zauważysz, jest wzrost wytrzymałości i poziomu energii. Codzienne przysiady ćwiczą układ sercowo-naczyniowy, co zwiększa wytrzymałość i poprawia ogólną kondycję. Pozwala to pozostać aktywnym dłużej i czuć się mniej zmęczonym.
Wyobraź sobie, o ile łatwiejsze stanie się wykonywanie codziennych zadań, takich jak praca w ogrodzie czy długie spacery. Przysiady poprawiają również trawienie i metabolizm. Ćwiczenie to aktywuje mięśnie brzucha i poprawia perystaltykę jelit, co pomaga zapobiegać zaparciom. Poprawiony metabolizm sprzyja lepszemu wchłanianiu składników odżywczych i utrzymaniu zdrowej wagi. Regularne przysiady utrzymują układ oddechowy w zdrowiu, zwiększają objętość płuc i poprawiają ich funkcjonowanie, promując bardziej efektywne oddychanie. Poprawiona funkcja płuc pomaga dostarczać tlen do wszystkich tkanek i narządów w organizmie, zwiększając ogólną wytrzymałość. Regularne ćwiczenia wzmacniają przeponę i inne mięśnie oddechowe, co sprzyja lepszemu oddychaniu i zmniejsza ryzyko chorób układu oddechowego. Poprawiają również postawę ciała. Przysiady wzmacniają mięśnie pleców i kory mózgowej, co pomaga utrzymać kręgosłup w prawidłowej pozycji. Może to zmniejszyć ból pleców i szyi oraz poprawić postawę. Kolejnym ważnym efektem jest poprawa koordynacji. Przysiady wymagają precyzyjnej kontroli nad ciałem i pomagają rozwinąć poczucie równowagi. Jest to szczególnie ważne wraz z wiekiem, kiedy wzrasta ryzyko upadków i urazów. Na przykład badania pokazują, że osoby wykonujące przysiady mają o 30% mniejsze ryzyko upadków. Przysiady mogą również poprawić jakość snu. Aktywność fizyczna pomaga regulować biorytmy i poprawia jakość snu w nocy. Regularne ćwiczenia mogą sprawić, że sen będzie głębszy i bardziej regenerujący. Badania pokazują, że osoby ćwiczące zasypiają szybciej i rzadziej cierpią na bezsenność. Kolejnym wspaniałym efektem jest wzrost poczucia własnej wartości i pewności siebie. Aktywność fizyczna i dbanie o kondycję ma pozytywny wpływ na postrzeganie samego siebie. Poczucie się silniejszym i bardziej energicznym sprawia, że jesteś bardziej pewny swoich umiejętności. Na przykład regularne ćwiczenia pomagają poprawić nastrój i zwiększyć poczucie zadowolenia z życia. Wreszcie przysiady mogą pomóc wzmocnić układ odpornościowy. Aktywność fizyczna stymuluje go, czyniąc go bardziej skutecznym w walce z infekcjami i chorobami. Badania pokazują, że ludzie, którzy regularnie ćwiczą, mają lepszy układ odpornościowy, co pomaga zapobiegać przeziębieniom i innym chorobom. Teraz pokażę Ci różne rodzaje przysiadów, od najłatwiejszych do najtrudniejszych. Wybierz wariant, z którym czujesz się najbardziej komfortowo. Wykonaj 3 serie po 10-15 powtórzeń. Wskazane jest trenowanie co najmniej 3 razy w tygodniu. Płytkie przysiady. Jest to najłatwiejszy sposób wykonania, jest odpowiedni dla początkujących. Stopy znajdują się na szerokości miednicy. Odciągając miednicę do tyłu, ugnij nogi w kolanach. Klasyczne przysiady. To ćwiczenie równomiernie trenuje wszystkie mięśnie nóg. Technika jest podobna, ale obniżamy nogi do kąta 90 stopni. Głębokie przysiady. To ćwiczenie jest odpowiednie dla tych, którzy mają już doświadczenie w aktywności fizycznej.
Technika jest podobna, ale opuszczamy nogi do pozycji równoległej względem podłogi. Nie zalecam schodzenia niżej, może to powodować ból w kolanach. Przysiady z wąskim ustawieniem stóp. Spowoduje to przeniesienie obciążenia z mięśni pośladkowych na mięśnie czworogłowe. Przysiady plie. Odpowiednie tylko dla doświadczonych osób, które ćwiczą regularnie przysiady od dłuższego czasu. Tutaj nacisk kładziony jest na mięśnie pośladkowe, mięsień czworogłowy i wewnętrzną część uda. Pozycja wyjściowa, stojąca. Stopy rozstawione szerzej niż na szerokość barków. Palce stóp skierowane na zewnątrz pod kątem prostym, dłonie na pasku. Pozycja rąk. Trudność przysiadów zależy również od pozycji ramion. Istnieje kilka wariantów. Wymienię je w kolejności rosnącej trudności. Proste ramiona wyciągnięte do przodu, dłonie złożone w zamek. To najłatwiejszy sposób na utrzymanie równowagi. Ręce na talii. Zaangażowane są mięśnie stabilizujące. Ręce skrzyżowane na ramionach. Więcej pracy dla mięśni stabilizujących. Ręce za głową, łokcie na boki. Pracują mięśnie kontrolujące postawę. Proste ramiona skierowane w górę. Większa praca mięśni prostowników pleców i górnej obręczy barkowej. Prześlij ten film swoim znajomym, może oni również zaczną ćwiczyć przysiady i będzie to dla nich bardzo przydatne. I napisz w komentarzach, kiedy ostatnio robiłeś przysiady. Dzisiaj, wczoraj, a może 10 lat temu. Podzielcie się, będzie ciekawie. Dzięki za oglądanie. Koniecznie sprawdź mój inny film tutaj. Link do niego właśnie pojawił się na ekranie. Jeśli podoba Ci się ten film, naciśnij przycisk like i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia na innych moich filmach.